Cześć chłopcy i dziewczęta, witam was w kolejnym materiale z Wolcen. Dzisiaj pokażę wam swój build, build, który wam już obiecałem, build, dzięki któremu będziecie w stanie, tak jak i ja, wbić 33 poziom na luzie, przejść do trzeciego aktu bez żadnych problemów. Moi drodzy, build, który wam zaprezentuję, to jest taki typowy tank z ogromnym DPS-em, czyli połączenie tanka z wysokimi odpornościami, dzięki czemu jesteście przetrwać na każdym spocie, na każdym bossie. Przy tym buildzie nie miałem problemów z pokonaniem Eldrika, nie miałem również problemu z pokonaniem bossa N w drugim akcie, a walczyłem w czteroosobowym party i to właśnie ja byłem tą osobą, która podnosiła moich członków drużyny, chociaż zdarzyło mi się również na nim parę razy umrzeć, ale kto był na tym bossie, ten wie, że to nie jest łatwizna. Dobra, moi drodzy, ten build, który wam pokazuję, jest idealny dla nowicjuszy, ponieważ nie wymaga on żadnego ekwipunku, a daje naprawdę ogromną przeżywalność i naprawdę w porządku obrażenia. Chociaż w pewnym momencie miałem największe obrażenia ze swojej drużyny. Zaraz wam tłumaczę, jak to działa. Build tutaj jest to... Pakujemy wszystko w wytrzymałość, jeżeli chodzi o statystyki, co nam daje bardzo dużo zdrowia. W moim wypadku jest to 6200 zdrowia. Ogromna ilość. Uwierzcie mi, że moi <laughs> widzowie, z którymi grałem w tym momencie, mieli 2,5 do 3000 zdrowia. Ja mam 6200 na luzaku bez jakiegoś porządnego EQ. I tylko i wyłącznie wytrzymałość, ponieważ z wytrzymałości mamy bardzo dużo, tutaj 208% obrażeń, więc w tym momencie mamy 6200 HP oraz 685 obrażeń średnich. Jeżeli użyjemy shouta, którego będę używał, mamy 807 obrażeń. Natomiast jeżeli chodzi o to, co jest najważniejsze w tym buildzie, to, moi drodzy, odporności. W tym momencie mam 1800 odporności materialnych, 1800 odporności od żywiołu. Tutaj jedyna różnica jest od mrozu, jest większa, ponieważ wynika ta różnica z mojego EQ. Natomiast 2142 odporności od mistycyzmu. I moi drodzy, to są ogromne wartości, dzięki temu nie umrzecie na żadnym spocie, gwarantuję to wam. A obrażenia, które tutaj mamy, to są obrażenia walki wręcz oczywiście. Są ogromne, dodatkowo dojdą obrażenia pasywne z pewnych skilli oraz obrażenia aktywne od aktywnych skilli, których używam.
Can't manage that right now.
Moi drodzy, w buildzie, który wam zaprezentuję, najwyraźniej wam pokażę troszeczkę gameplayu, jak to wygląda. To świetny build naprawdę, który jesteśmy w stanie wszystko czyścić. Przed chwilą użyłem jednego ze skilli. Wy możecie oczywiście skillami sobie szachować, ponieważ te skille to są tylko moje propozycje. Mi się nimi gra przyjemnie, więc ja ich używam. Do skracania dystansu używam Wings of Ishmir, wlatuję, krzyczymy i używam teraz normal hitów. Ale co najważniejsze, mógłbym ich nie używać, a przeciwnicy i tak giną od trucizny, którą też zaraz wam pokażę, ponieważ jest to takie połączenie. Bardzo ważna rzecz, jak widzicie, wylatują teraz kule. Kule wylatują i zwiększam wylatywanie tych kul też shoutem. I zaraz wam pokażę dlaczego to jest takie ważne i co to daje w drzewku. W tym momencie sobie jeszcze delikatnie zwinę, ponieważ tymi umiejętnościami jesteście w stanie sobie szachować, jak również ich ulepszeniami. Zróbcie, jak uważacie, ja wam pokazuję swoją propozycję. Więc moi drodzy, skracam dystans Wings of Ishmir i co jest bardzo fajne, Wings of Ishmir mam tak zmodyfikowane, że zużywają mi staminę, a nie mają cooldownu, czyli teoretycznie tak długo jak mam staminę, jestem w stanie ich używać, ale wtedy zużyłem staminę, więc nie jestem w stanie zrolować, prawda? Więc albo rolujecie, albo używacie Wings of Ishmir. Dla mnie to działa najlepiej, możecie to zmienić i wtedy będzie miało cooldown, czyli 10 sekund cooldownu. Jak dla mnie, ja wolę mieć częściej Wings of Ishmir. Tym zarówno walczę, jak i po prostu skracam dystans. Kolejnym skillem, którego używam, to niszczycielska siła, która zwiększa moją obronę, która w tym momencie zwiększa moją obronę. Tego tutaj chyba nawet nie zobaczycie, ale to, co mam tutaj, to zwiększenie obrony, zwiększenie, przepraszam, bo to jest pochłanianie, to jest damage drop, to jest zwiększone pochłanianie obrażeń. Tutaj są umiejętność może odrzucać wrogów i powoduje ogłuszenie, czyli w momencie, kiedy ja tego użyję, wrogowie zostają odrzuceni. Czekajcie, nabiję sobie szał, zaraz wam pokażę. Znam na przeciwnikach, wrogowie zostaną odrzuceni. O, w tym momencie. I zestunowani. Tego zestunowało tutaj. No i po prostu ja sobie biegam i oni mogą ginąć, ale do tego jeszcze możemy użyć lamentu kowadła, co to jest nasz główny skill atakujący, więc lament kowadła oraz kolejny skill, który jest dość skillem obszarowym, rzut młotem. Tutaj też ulepszacie sobie go jak chcecie. Ja używam takiego rozwinięcia, tylko no tutaj wam nawet nie pokażę, bo wy na początku będziecie korzystać z tych początkowych, więc nie ma sensu, żebym tłumaczył wam te dalsze rozwinięcia. Później sobie to ewoluujecie tak jak chcecie, moi drodzy. I krzyk. I co jest bardzo ważne w krzyku, ale to zaraz przejdziemy. Teraz zobaczmy, jak rozdaję skill. Więc moi drodzy, najpierw przyjrzyjcie się temu, jak ustawiłem drzewko. Mamy tutaj standardowe drzewko żołnierza, czyli zaczynamy od żołnierza i tutaj zaraz będziemy szli do pretorianina, więc moi drodzy, taki mam wygląd. Tutaj macie pretorianin i tutaj jest fioletowy czarnoksiężnik, czyli żołnierz, pretorianin, czarnoksiężnik. Tak sobie ustawcie pierścienie. Kolejny pierścień to będzie bestia oblężnicza i nosiciel zarazy. W te dwie idziemy. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. To jest moja propozycja. Niektóre skille, jak widzicie, tutaj są takie po prostu dałem, więc zaraz to będziemy tłumaczyć dlaczego, ale to jest moja propozycja. Równie dobrze z niektórych możecie zrezygnować, będę mówił w trakcie. Więc moi drodzy, zaczynamy od maksymalnego zdrowia i zmniejszenia kosztu szału i mocy. Przechodzimy w maksymalne zdrowie i odporności. To są świetne skille przejściowe. Znowu to samo i przechodzimy do drzewka pretorianina. Znowu 12% od wszystkich odporności i maksymalne zdrowie. Od razu lecimy w prawo. Obrażenia krytyczne, no może być. 4% do generowania kul zdrowia i 10% do leczenia z kul zdrowia oraz błogosławiona manna. 40% wartości wszystkich odporności dla ciebie i sojuszników. Kule teraz będą zwiększać odporność na krótki czas, a także będą leczyć. Czyli moi drodzy, Mając to, mamy w tym momencie oprócz bazowego 4% więcej generowania kul na każdym przeciwniku i 10% do leczenia z kul zdrowia i 40% wartości wszystkich odporności idzie dla ciebie i sojuszników, jeżeli podniosą kulę. Czyli moi drodzy, dając sobie w shoucie kolejne 4% do generowania kul zdrowia i to jesteście w stanie wrzucić już chyba na 11 poziomie, więc szybko. Mamy 8% zwiększone shout. I teraz jak ja sobie tak podbiegnę i użyję tutaj krzyku, będę z nimi walczył, to patrzcie, ile kul będzie wylatywać. Już jedna wyleciała kula, już ją podniosłem, druga. A zobaczcie, że walczę tylko ja. I swoją drogą mamy walkę z bossem. Teraz wam pokażę. Akurat się trafił podżegacz furii, więc zobaczycie ten build praktycznie bez żadnych problemów. I wyleciały 4 kule. Na trzech przeciwnikach shout działał, a wyobraźcie sobie, że shout działa, na przeciwników ich jest 10, wszyscy w waszym teamie atakują i te kule lecą jak szalone. I każdy może je podnieść i się uleczyć i podnieść sobie odporności. Uważam, że to jest świetne zarówno do gry solo, jak i do pomocy, więc lecimy od razu w błogosławioną mannę. I tutaj teraz lecimy, wracamy w tym miejsce i tak, mamy maksymalne zdrowie, którego chciałem mieć po prostu więcej, więc sobie jeden punkcik dałem, możecie, nie musicie. Dalej przechodzimy, wartość wszystkich odporności, wartość wszystkich odporności, wartość wszystkich odporności i zaciekłość w tym miejscu. I albo, jeżeli macie dobry sprzęt, to lecicie w prawo, ale ja wam na początku radzę lecieć w lewo, czyli przejść na przykład tutaj regenerację zdrowia i idziemy w mściciela. Każdy punkt odporności fizycznej zwiększa wszystkie formy zadawanych obrażeń kosztem zmniejszonej szansy na trafienie krytyczne, czyli o 50%, o połowę mniej krytujemy, ale każde 0,75 obrażeń dostajemy na każdą odporność, procent odporności fizycznej, czyli ja w tym momencie mam odporności fizycznej, już wam pokazuję, odporności fizycznej mam 1800, to to się mnoży razy 0,75, czyli 3/4 z tego jest dodane do moich obrażeń. To jest ogromna ilość w tym momencie. Ale uwierzcie mi, że jak będziecie tutaj, to będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 poziom. Na 16 poziomem z tymi perkami już i tak tej odporności fizycznej będziecie mieć bardzo dużo. Więc uwierzcie mi, jeden z najlepszych skilli dla tej mściciel z drzewka Pretorianina, jeden z najlepszych skilli. Dalej schodzimy w bardzo małą ciekawostkę, którą po prostu dodałem, bo dla mnie mi działa świetnie. Moi drodzy, nosiciel zarazy. Wchodzimy w obrażenia zadawane przywołańcom, to jest po prostu przejściowa. Idziemy dalej w obrażenia toksyczne, wartość ataku i maksimum zdrowia, to się przyda. I teraz toksyczne emisje. Co 2 sekundy wrogowie w promieniu 7 metrów od nas zyskują kumulację trucizny i tutaj wrogowie są spowolnieni przez 2 sekundy, gdy znajdą się w zasięgu. I tutaj wam od razu pokażę, jak to działa. Wbiegam we wrogów i nie muszę ich nawet atakować. I patrzcie, wrogowie w trzecim akcie giną po prostu, a ja mogę sobie stać. Wiadomo, że z czasem warto będzie coś uderzyć, ale jestem w stanie pokonać ten spot, nie robiąc niczego.
Teraz sobie mogę podnieść kulę. Zebrane. Oni zginęli tylko i wyłącznie od tej trucizny. Więc jak dla mnie spoko sprawa, przyjemnie mi się to po prostu można dać, proponuję, żeby to dać, bo naprawdę gra się przyjemniej i stojąc w takim spocie, walcząc, to cały czas jest zadawane. Ja teraz stałem w miejscu, ale mogłem równocześnie walczyć, prawda? I tutaj, w tym momencie wracamy z powrotem do drzewka, tutaj do drzewka Preterionina idziemy w prawo i schodzimy w drzewko bestii oblężniczej i to są kolejne must have, jakie dajemy. Czyli, moi drodzy, wartość wszystkich odporności, maksimum zdrowia, skuteczność bloku może być, ale no wiecie, wolałem dać to, ponieważ tutaj mamy obrażenia fizyczne i obrażenia żywiołu, których nie potrzebujemy totalnie, więc wchodzimy w skuteczność bloku i tutaj wchodzimy w wartość wszystkich odporności. Tracimy szansę na unik, nie ma problemu, ponieważ już szansę na trafienie krytyczne straciliśmy na unik, wpisujemy to w build, nie ma problemu. My nie musimy unikać ciosów, oni tak naprawdę mogą nas atakować. I moi drodzy, Kotwica Zbawienia jest to skill, który daje nam możliwość, buffuje nas w zależności od tego, jaki sprzęt nosimy. Ja na ten build polecam noszenie sprzętu ciężkiego. Już wam tutaj pokażę. Ja tutaj noszę sprzęt ciężki, jest to sprzęt cały, który wydropiłem poza bronią, którą, znaczy też wydropiłem, ale jest to sprzęt, który możecie używać każdego. Po prostu najważniejsze jest, żeby było to podnosiło wszystkie odporności, ponieważ to wam zwiększa również obrażenia, więc ciężki sprzęt, ciężki sprzęt, ciężki sprzęt, ciężki sprzęt, ciężki sprzęt. Tutaj wszystko jest pod ciężki sprzęt i broń dwuręczna z jak największą obrażeniami. U mnie tutaj bardzo fajnie działa z obrażeniami od mrozu, ponieważ jeżeli używam lamentu kowadła, to to również zamraża przeciwników, dlatego tego używam. Prawda? Ja już tu wam się pojawiam. I moi drodzy, teraz tak, skoro nosimy ciężki napierśnik, to czytamy. Jeżeli masz ciężki napierśnik, wszelkie premie do odporności są podwojone, moi drodzy. Jeżeli byśmy mieli napierśnik berserka, otrzymalibyśmy regenerację zdrowia. My nie potrzebujemy tego. Jeżeli byśmy mieli napierśnik łotra, dostawaliśmy zdrowie i osłonę za każdym razem, gdy wykonamy unik. Czarodzieje regenerujemy osłonę, ale to nas nie interesuje. Ciężki napierśnik. Wszystkie premie do odporności są podwojone. Dodatkowo możemy stosować plus 5 regeneracji zdrowia za każdym. No tutaj już jest od berserkera, prawda? Więc to jest najważniejsze. I idziemy dalej w podwyższony zysk. Umożliwia stosowanie bonusów w zależności od założonego hełmu. Hełm również nosimy ciężki, więc zyskaj wartość odporności równej jednokrotności wartości wszystkich odporności z wypuszczonego hełmu. Więc, moi drodzy, dostajemy jeszcze, jakby hełm liczy się podwójnie, można tak powiedzieć. Naprawdę świetna sprawa. No i oczywiście można by się pobawić jeszcze i przejść sobie w jakieś tam inne, jeżeli chcecie, bestia oblężnicza albo odrzucane naczynie, ale to, moi drodzy, jeżeli stalibyście w miejscu, nie chcielibyście ruszać, więc możecie sobie rozważyć, ja się nie będę nad tym teraz Nie będę teraz wam tego tłumaczył, bo ja uznałem, że to jest niewarte, choć to też są dobre skille, tylko na specjalny gamestyle. Ja bym nie mógł po prostu stać na spocie i nic nie robić. Teraz tak, moi drodzy, z tego miejsca lecimy w coś, co uważam, że przyda się każdemu party, więc tak naprawdę ten build już w tym miejscu jest zakończony. Tu jest już core tego buildu i tutaj musicie zdecydować, czy chcecie iść w obrażenia, wtedy na przykład albo wymaksować sobie wszystkie te maksymalne zdrowia perki stąd, tutaj, wszystkie regeneracje z drzewka żołnierza, wszystkie maksymalne zdrowie, regenerację zdrowia stąd, możecie sobie pozbierać, plus 25 wartości wszystkich odporności dla ciebie i sojuszników po zablokowaniu ciosów, wtedy dajecie sobie w blok, więc możecie w to iść, albo chcecie być bardziej przydatni w party i stać się EOS-em, czyli wchodzimy w EOS-a. I moi drodzy, ja jestem w tym punkcie, że mam 33 level i idę do EOS-a, czyli postaci, która będzie buffowała, zadawała obrażenia od magii już, więc bardzo możliwe, że w tym miejscu niedługo zmienię i będę używał staffu, będę używał zaklęć od światłości i będę prawdziwym EOS-em, takim już typowym supportem. Ale do tego momentu mam 33 level, trzeci akt i to jest build, który w tym miejscu pozwoli wam zrobić wszystko, dojść do tego aktu bez problemu, farmić, bez problemu zabijać bossów, być ogromnym wsparciem dla swojego teamu. Więc to w tym buildzie byłoby na tyle. Jeszcze pokażę wam dokładnie, jak on wygląda w praktyce. Natomiast jeżeli chcielibyście zobaczyć dalsze to moją wariację na temat tego buildu, dalsze rozwinięcie, jak to wszystko wygląda, to zapraszam was. Napiszcie mi w komentarzach, jeśli będzie... O, idealnie, jeszcze mamy spamszonego z jutrzenki i patrzcie. To jest bosik. Patrzcie na moje HP. 4,5 tysiąca, a dostałem potężnymi obrażeniami. On się tutaj buffuje, więc zwyczajne hity to są. I już jest zestunowany. A teraz zobaczcie, użyję skilla. Raz. Ogromne obrażenie, naprawdę ogromne obrażenia. Do tego te kule ciągle dropią, więc dobra, polecimy. Pokażę wam, jak to w praktyce jeszcze. To czyszczę praktycznie wszystko. To są przeciwnicy na moim poziomie, nawet niektórzy wyżej, więc nieźle to leci. Zobaczmy jeszcze tutaj. Powinien być jakiś większy spocik. Rzucam sobie krzyk, oni praktycznie giną. Ja mogę biegać jeszcze, ok. Możemy ich dobić śmirem, zaatakować tych. Patrzcie, ile tych kul dropi. No, build jest świetny. Jest dość powolny, ale wiecie, później są takie spoty, że praktycznie z przeciwnikami się siedzi i walczy. To możemy go... Nie musiałem, nawet padł od tego, nie? Tutaj mamy zejście do piwnicy, to nie schodzimy. Swoją drogą design tych mobów w trzecim akcie jest po prostu świetny. To było moje ogłuszenie, jeśli byłoby zbyt ciężko. Ja walczę wręcz praktycznie, nie używam skilli, bo szkoda mi marnować szał, ale jak chcecie, to mogę wam pokazać, jakie obrażenia robię tym. Raz, dwa, 3. Na hita. Oczywiście to jest skill, nie? Ale no tak to wygląda, więc moi drodzy, tak wygląda ta postać, tak to się wszystko prezentuje. Jeszcze raz pokażę wam na ekwipunek. Jeżeli chodzi o moją broń, ja używam pogromcy dusz, ponieważ mi świetnie współgra z atakiem kowadłem, ponieważ ma już dodatkowe obrażenie od mrozu, więc to mi tylko ma minusowy atak speed, ale moi drodzy, w tym buildzie atak speed nie jest potrzebny, więc tak to by wyglądało. Dzięki wam bardzo za to, że poświęciliście chwilkę, że zobaczyliście 4,5 tysiąca kryt leciał. Moi drodzy, boss siadł, mini bossik siadł teraz na hita. Więc dajcie mi znać, co sądzicie o tego typu buildach. Czy chcielibyście zobaczyć, jak przetransformuję ten build w EOSa, bo to jest dość nietypowe przejście z EOSa z tego miejsca, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Natomiast w planach mam jeszcze zrobić build dla jakiegoś jednostki strzeleckiej, czyli jakiś łotr pod łuk albo łotrzyka plus dwa pistolety, ewentualnie pistolet i tarcza, czyli tak zwany shotgun, ponieważ jeśli w Wolcen się założy tarczę i pistolet, to w tym miejscu możemy mieć, dostajemy shotgun. Więc moi drodzy, napiszcie w komentarzach, jaki build chcielibyście zobaczyć jako następny, a ja się z wami żegnam, także do zobaczonka i trzymajcie się. Cześć!